Hej, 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 z tej strony Przemo z kanału Raptor dziesięć sto jedenaście. Witam wszystkich serdecznie. E, nagrywam teraz taki poradnik, który na pewno Wam pomoże, jeśli macie PlayStation pięć. A to dlaczego? Ponieważ jeśli teraz włączyłbym Resident Evil Village, mam zainstalowaną pełną wersję gry z płyty, a patrzcie, co mi tutaj pisze na ikonce Resident Evil Village Gameplay Demo i mimo że włączę płytę, tak naprawdę uruchomi się demo i Wam tu wszystko pokażę, jak zrobić, żeby wszystko było tak po waszej myśli, tak jak chcecie. Znowu jeśli włączę na płycie Ratcheta i Clanka, którego mam zainstalowaną pełną wersję, tak naprawdę odpalą mi się dodatki Ratchet i Clank Deluxe Edition Bonus Content i tylko dodatki mi się odpalą i w ogóle gry nie uruchomią. Dodatkowo jeśli odpaliłbym teraz Sackboya z płyty, także gra się nie uruchomi, ponieważ piszę A Big Venture P S cztery jest kłódka, mimo że mam tą grę na płycie oryginalną na P S pięć. I dzisiaj sobie zobaczymy, jak te wszystkie rzeczy sobie zrobić, żeby było tak, jak my chcemy. I dodatkowo pokażę Wam, jak usunąć zapisy gry, każdą grę, którą też nie można w sumie jakby usunąć, bo nie będzie pisać w ogóle usuń. Dajmy tutaj auto przez, przez yy, options i tutaj w ogóle nie ma opcji usuń. Dobra, zaczynamy. Czyli, czyli aby usunąć jakąkolwiek grę, dajemy klawisz options, czyli ten tu, i dajemy usuń. I gra nam się usuwa. I tak samo jak na P S cztery i P S trzy, yy, zapisy gry zostają na konsoli. Wchodzimy sobie tu na ustawienia, pamięć masowa, zapisane dane. I teraz najpierw zobaczymy, ile mamy. Wolne miejsce sto pięćdziesiąt osiem giga. Ok, zobaczymy, ile my sobie teraz usuniemy na tym poradniku. P S cztery i P S pięć teraz sobie wybieramy, z jakiej zapisu gry chcecie sobie usunąć, z której konsoli zapis. Hmm, oczywiście są one wszystkie na P S pięć, ale zapis gry, czy jest on z P S cztery, czy z P S pięć. No i tutaj już widzimy, że mamy usuń i wybieramy sobie coś, co chcemy usunąć. No dobra, i teraz na przykład patrzcie, mamy Auto Chess, tutaj zapis gry w folderze P S pięć. A teraz wchodzimy na P S cztery. Sorki za ten obraz, telefon jest bardzo czuły. I mamy też tą samą grę Auto Chess na P S cztery, zapis gry. Dobra, usuńmy sobie to.
Usuńmy zapis z P S pięć. Czyli tak jakbym miał na, tak jakbym miał na PlayStation pięć dwie te same gry z P S cztery i P S pięć. Dobra. Dobra, idziemy na tą grę do menu konsoli. Jest Auto Chess. No ale to jest tylko jedna ikona tej Auto Chess. Dajemy klawisz znowu Options i wybieramy na, na dole wersja gry. I zobaczcie, że tak naprawdę mamy dwie wersje gry zainstalowane, które zajmują nam miejsce. P S cztery i P S pięć. No klikniemy tu. I mamy tą grę na P S cztery. Wersja gry P S pięć. I teraz jak wejdziecie w trofea, zobaczycie, że tak naprawdę mamy dwa te same rodzaje trofeów dla gry na P S pięć i P S cztery. I aby taką grę usunąć, mimo że nie piszę usuń, wybieramy wybierz elementy do usunięcia. I teraz możemy usunąć wersję z P S cztery lub P S pięć, na przykład tą z P S cztery. Usuwamy wersję na P S cztery. Nie wyłączaj konsoli P S pięć. I już zostaje tutaj tylko wersja na P S pięć. Widzicie? A teraz tu pokazuje się strzałka po prawej i pisze, że muszę tą wersję pobrać. Dobra, usuwamy całkowicie grę. Czyli znowu musimy wejść na pełną wersję P S pięć i teraz już dopiero pokazuje się nam usuń. Czyli jak piszę usuń, to znaczy, że jest tylko jeden wyłącznie element do usunięcia. Kolejną grę mamy tutaj, Genshin Impact, i też tutaj musimy wybrać elementy do usunięcia, ponieważ ich jest więcej niż jeden i całej gry normalnie nie usuniemy. Nie ma w ogóle opcji usuń. Dobra, to tyle jeśli chodzi o usuwanie gier. Jeśli chcemy sobie zapisy gry pobrać na konsolę, tutaj mamy zapisane dane. I teraz wybieramy, czy zapis chcemy z P S pięć, czy z P S cztery. Czyli jeśli graliście w gry na P S cztery, możecie tu wejść sobie na pamięć w chmurze i pobierz do pamięci konsoli. Oczywiście musimy mieć P S Plusa. Wszystkie to, co graliśmy na P S cztery, zapisy gier możemy sobie rzucić na P S pięć. Klikamy i tu dajemy w prawo pobierz.
Tak samo mamy w P S pięć, możemy sobie wejść na pamięć konsoli, przesłać do chmury lub usunąć dane, lub możemy wejść do chmury i dane sobie zapisać, e, do konsoli lub usunąć. Teraz mamy Sackboya. Mamy wersję gry na P S cztery. Dajemy wersja gry, options znowu i patrzcie, tu są aż trzy zakładki, żeby nam tutaj nie zaśmiecało to. To najlepiej sobie zostawić tylko jedno, co nam jest potrzebne, a wszystko resztę usunąć. Czyli widzicie, wersja P S cztery nie mamy, mamy tylko wersję P S pięć, czyli tutaj nic nie muszę usuwać i od razu mi się pojawiają trofea i dodatki do wersji na P S pięć, które mogę pobrać. A teraz co zrobić, jeśli przy grze na P S pięć mamy kłódkę, czyli mimo że mamy pełną wersję gry na płycie lub cyfrową i gra w ogóle nie chce się odpalić. Wchodzimy na użytkownicy i konta, ponieważ pojawiła nam się kłódeczka. No mam dużo takich pytań od widzów, innych graczy. Wchodzimy na inny, inny, udostępnianie konsoli i dajemy nie wyłączaj. Nie wyłączaj. Czasami może być tak, że to nie pomoże. To najlepiej wyłączyć i włączyć znowu konsolę. Jeśli znowu to by nie pomogło, to dajemy przywróć licencję. To może potrwać kilka minut i wszystkie licencje do waszych gier zostaną przywrócone. Wszystkie kłódki znikną i we wszystkie gry na P S pięć znowu możecie grać. Kolejna opcja. Mamy tu Village Resident Demo, a chcemy zagrać w pełną wersję. Znowu dajemy Options, wersja gry. No i skoro ja już mam wersję pełną gry, to już nie chcę mieć po prostu dem, prawda? Czyli widzicie, to jest wersja demo. Dodatkowo tu jest kolejna, jeszcze jedna wersja demo, która się nazywa Maiden i pod tym jednym jeszcze jest pełna wersja w ogóle gry Resident Evil Village. Czyli znowu mam pliki, które zajmują, zajmują mi miejsce i są niepotrzebne. Dajemy wybierz elementy do usunięcia, Maiden i gameplay demo. Usuń.
I już mamy tylko grę, a to inne rzeczy musimy po prostu sobie pobrać, czyli już nam nie zaśmieca konsoli. Dalej, jeśli kupicie dodatki do jakiejkolwiek gry, na przykład Ratchet i Clank, e, tam jest Deluxe Edition, kostiumy plus soundtrack i e, rysunki. Tak włączycie tą grę, to automatycznie włączy Wam się soundtrack i rysunki, a gry całkowicie w ogóle nie odpalicie. No i żeby Ratcheta odpalić z płyty lub cyfrowo, znowu musicie wejść na wersję gry. Pełna wersja gry Ratchet i Clank, ale już bez nazwy Deluxe Edition i wtedy dopiero możecie grę odpalić. A jeśli chcecie oczywiście to dodatki usunąć, Options, wybierz elementy, Deluxe Edition i to tylko usuwa dodatki, które włączają się podczas uruchomienia gry, a kostiumy, rarytarium, wszystko Wam zostaje. No i teraz zrobiliśmy sobie takie małe wyczyszczenie konsoli. Wchodzimy na pamięć i mamy już wolnego miejsca dwieście sześćdziesiąt osiem, czyli ponad sto giga usunęliśmy i już mamy bardziej czystszą konsolę, e, jeśli chodzi oczywiście o pamięć i wszędzie wszystko jest ok. Jeśli nie pisze gdzieś wersja gry, to mamy tylko jedną wersję gry zaznaczoną, zainstalowaną i dodatkowo pisze usuń, czyli wiadomo, że to jest tylko jeden plik, jedna wersja gry. I jeśli nie pisze P S cztery, tutaj na przykład pisze P S cztery, czyli jest to wersja gry na P S cztery. Jeśli nie pisze w tytule P S cztery, jest to pełna wersja gry na P S pięć. Mam nadzieję, że Wam pomogłem teraz lub w przyszłości. Będzie Wam to bardzo potrzebne, żeby już nie chodzić, nie szukać, nie zadawać pytań do różnych osób, tylko tutaj konkretny taki poradnik Wam nagrałem. Dodatkowo jeszcze tylko Wam pokażę, że jak miałem tutaj grę Genshin Impact, to można, widzicie, gra jest darmowa, można też tak AutoChess zdobyć te same podwójne trofea, tylko się tam w wersji gry przemieszczamy między wersjami, także można, jeśli macie grę w dwóch wersjach, możecie sobie te same trofea zdobyć. Widzicie, trzydzieści osiem trofeów i tutaj też jest, a to jest akurat siedemnaście plus dodatki, to pewnie też trzydzieści osiem. A, bo to na P S pięć już pewnie rzucili wszystko do jednego folderu. Na P S cztery jest wszystko, wszystkie dodatki oddzielnie. Tak to właśnie wygląda. Dzięki za oglądanie, rzućcie łapkę w górę i subka. Hej, pozdrawiam, cześć.